Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, gdzie znaleźć postać z numerem 7, którą jest Torin, a także jak wykonać zadania z jej karty medali. Torin znajdziemy tuż obok zgliszczy, dokładnie w tym miejscu. I pierwszym zadaniem, które mamy u niej wykonać, jest wejście do ubocza, więc wystarczy, że znajdziemy anomalię ubocza i do niej wejdziemy. Przy okazji wykonamy tutaj drugie zadanie, którym jest zebranie broni z ubocza. Po otwarciu jednej ze skrzynek powinna wypaść nam jedna z dwóch broni. Przy wykonaniu trzeciego zadania musimy zranić gracza bronią właśnie z ubocza. Aby wykonać czwarte zadanie, musimy zlikwidować 10 potworów sześcianu w uboczu. Więc wystarczy wejść do głównego ubocza i tam je zlikwidować. Natomiast, aby zakończyć serię zadań, musimy ukończyć starcie w uboczu. Więc musimy wejść do anomalii i w jak najszybszym tempie ukończyć wszystkie trzy etapy. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!